Cześć, tu Kasia Szarmach. Słuchacie podcastu Spotkania z medycyną, w którym rozmawiam o chorowaniu, o tym, jak chorowanie wpływa na różne strefy naszego życia, a zwłaszcza na emocje i relacje z bliskimi. Jest to podcast, który <laughs> nagrywam też na razie w bardzo prowizorycznych warunkach i mam nadzieję, że nie odbije się to jakoś bardzo na jakości nagrania. Jakość będzie dla Was przyjemna do słuchania, ale też od razu powiem może, że wszelkie uwagi Wasze chętnie przyjmę, jeżeli jest coś, co sprawia, że Wasze odczucia podczas słuchania, nie macie takiego pełnego komfortu słuchania, jest coś, co mogłoby ten komfort poprawić, to bardzo chętnie się dowiem, co to jest. Chociaż też oczywiście mogą się pojawić jakieś niespodziewane dźwięki, szumy i zakłócenia, chociażby z tego powodu, że w pokoju obok śpią moje malutkie dzieci, a tuż obok mnie siedzi wcale nie taki malutki pies, który też uwielbia szczekać na samochody, więc możliwe, że będą tu jakieś <laughs> niespodziewane przerwy. Dobra, dosyć tego wstępu. Dzisiaj chciałam poruszyć taki trudny temat, jakim jest przekazywanie informacji o śmierci. Chcę opowiedzieć trochę o tym, w jaki sposób to robić. Jest to temat trudny, ale no też jeżeli śledziliście mnie wcześniej na Instagramie albo jeżeli słuchaliście już kilku odcinków tego podcastu, to może zauważyliście, że raczej nie rozmawiam tutaj o wczasach na Bali. Warto, myślę, rozmawiać właśnie o takich tematach, które są trudne, ale jednocześnie nie zatrzymują może nas na tym, że coś jest trudne i przytłaczające. I mam nadzieję, że też nie skończymy tego odcinka z takim poczuciem przytłoczenia i, i zagubienia w tym, że coś jest bardzo trudną rzeczywistością. Bo wierzę, że takie rozmowy mogą być bardzo życiodajne, że to są tematy, po wysłuchaniu których, po przyswojeniu ich sobie możemy też wychodzić umocnieni. Dlatego właśnie zapraszam Was na taki odcinek poświęcony przekazywaniu informacji o śmierci. Myślę sobie, że raczej nikt z nas nie chce znaleźć się w takiej sytuacji, kiedy musimy być posłańcem przekazującym komuś złą wiadomość. Natomiast no, życie takie jest, że prędzej czy później prawdopodobnie każdy z nas w tej sytuacji się znajdzie. A może zresztą niektórzy z nas już mają takie doświadczenie za sobą. Także też będę bardzo wdzięczna i to chyba podkreślam w każdym odcinku, że chętnie też posłucham o Waszych doświadczeniach, o Waszych przemyśleniach, bo to jest też coś, co bardzo dużo mnie uczy i ubogaca też całą tą społeczność, która tworzy się wokół podcastu Spotkania z medycyną.
Chciałabym Was zachęcić do takiego eksperymentu myślowego. Spróbujcie sobie przypomnieć, co robiliście w momencie, kiedy dowiedzieliście się o katastrofie smoleńskiej. Albo na przykład o śmierci Jana Pawła drugiego. Jeśli ktoś z Was jest trochę starszy ode mnie, to być może też możecie sobie tutaj wrzucić na przykład do tego eksperymentu zamachy z jedenastego września. Ja miałam wtedy pięć lat, więc nie bardzo to do mnie dotarło, co się wtedy wydarzyło. Nie mam jakichś żywych wspomnień, natomiast z tych dwóch poprzednich wydarzeń, o których wspominałam, czyli katastrofy prezydenckiego Tupolewa i śmierci papieża, mam dość żywe wspomnienia. Jestem w stanie dokładnie powiedzieć, jaki film oglądałam w tym momencie, w którym miejscu się znajdowałam, w jaki sposób się dowiedziałam, kto przekazał mi tę informację. Tak samo zresztą ze śmiercią bliskich osób i to może być nawet jeszcze bardziej wyraźne wspomnienie. Jestem w stanie bardzo, bardzo precyzyjnie wskazać, jaka była pogoda, co akurat robiłam, gdzie miałam zamiar się wybrać, jaka czynność została mi przerwana, co się zmieniło po otrzymaniu tej informacji. Jestem w stanie podać, od kogo ją otrzymałam i jaką drogą, czy to była rozmowa telefoniczna. W części takich sytuacji pamiętam też dokładnie słowa, które padły. I to jest dla mnie w ogóle niesamowicie zaskakująca i fascynująca jakaś właściwość ludzkiego mózgu, że mogłoby się wydawać, że to są dość mało znaczące szczegóły tak naprawdę, że powinniśmy się skupić w tym momencie na czymś zupełnie innym, a mimo wszystko nasz mózg zapamiętuje tak, no właśnie, pozornie mało istotne szczegóły. I z jednej strony jest to dla mnie fascynujące, a z drugiej też stawia takie konkretne wyzwanie przed nami, bo sprawa ma się też tak, że te pierwsze minuty po otrzymaniu informacji o śmierci bliskiej osoby, czy o jakiejś katastrofie, ale tutaj skupmy się na, konkretnie już na przykład na, na śmierci bliskiej osoby, te pierwsze minuty mają ogromny wpływ na przeżywanie całego procesu żałoby. Czyli te kilka pierwszych chwil będzie rzutowało na najbliższe nasze kilka miesięcy, być może kilka lat i na, na cały przebieg procesu żałoby. Dlatego też, wiadomo, jeżeli jesteśmy akurat tą stroną, która informację otrzymuje, to nie mamy zbyt dużego wpływu na to, jak rozmowa się potoczy. Natomiast jeżeli to my jesteśmy tą stroną informującą, to mamy tutaj wpływ duży i warto się postarać, żeby zrobić to dobrze. No właśnie, dobrze, czyli jak? Pierwszą moją myślą jest to, żeby zdjąć z siebie przede wszystkim tą presję, jakiś taki dodatkowy ciężar, że to ma być powiedziane bardzo delikatnie, żeby kogoś nie urazić. To znaczy delikatnie tak, w jak największej czułości i delikatności, w porządku, ale nie chodzi o to, żeby nie wywołać w kimś przykrych emocji, żeby to powiedzieć tak, wiecie, delikatnie, żeby ktoś się na przykład nie rozpłakał.
Ta informacja jest bardzo trudna. To nie jest, nie wiem, rozmowa z przyjaciółką o tym, że a, źle dobrała buty do sukienki i jakby jej to delikatnie powiedzieć, czy nie wiem, powiedzieć komuś, że mu nieładnie pachnie z buzi. To, to nie jest ten kaliber informacji. To jest informacja, która sama w sobie niesie taki ciężar i ona, to ta informacja wywoła e, smutek i, i reakcję szoku, rozpaczy, jakąkolwiek ciężką reakcję, a nie prawdopodobnie sposób, w jaki to przekażemy. To, to nie musimy być tutaj jakoś super delikatni i troszczyć się o to, jak to powiedzieć, żeby ktoś to przyjął z uśmiechem na ustach, bo jakich fikołków byśmy nie robili, to informacja, że zmarł ktoś bliski, nie wywoła uśmiechu drugiej osoby. Druga moja myśl jest taka, że najlepiej informację o śmierci przekazać osobiście. E, oczywiście nie zawsze jest taka możliwość, zwłaszcza myślę sobie o takich współczesnych czasach, gdzie często żyjemy w dużym oddaleniu od siebie, mimo że te więzy gdzieś są bliskie, ale jest bardzo typowa sytuacja, że żyjemy w różnych miastach, więc inną taką też dość dobrą opcją jest przekazanie informacji przez telefon i tutaj od razu muszę zaznaczyć, że warto upewnić się, czy osoba, z którą rozmawiamy, nie prowadzi na przykład akurat auta. Hmm. Albo może jest w otoczeniu, w którym niekoniecznie chciałaby dostać taką informację, powiedzmy w środku imprezy otoczona przyjaciółmi albo um, gdzieś w pracy, na przykład w takim biurze typu open space i też niekoniecznie będzie czuła się komfortowo, jeżeli, wiecie, jej pierwsza reakcja nie będzie do końca kontrolowana, nie taka jakby sobie życzyła być oglądana w dość intymnej sytuacji przez postronne osoby, dlatego warto się upewnić, poprosić na przykład, żeby to, nie wiem, mam, mam ważną, trudną informację, czy możesz zjechać na pobocze, czy, czy mógłbyś znaleźć takie miejsce, w którym będziemy mogli porozmawiać sam na sam. Jest też oczywiście opcja przekazania takiej wiadomości przez S M S. I wydaje się to, <laughs> można by powiedzieć na pierwszy rzut oka, że jest to taka najsłabsza opcja, żeby lepiej tak, raczej tak nie robić. Natomiast nie lubię wskazywać takiej najgorszej opcji, że coś jest na pewno złe, ponieważ są bardzo różne sytuacje i tak naprawdę czasem może się to okazać dobrą opcją. Nie ma jakichś złotych rozwiązań, jedynych słusznych standardów. Wiemy, już powiedzmy, wybraliśmy formę, której chcemy użyć, natomiast jest jeszcze pytanie, jaką treścią wypełnić tę formę. I teraz myślę, że słabym pomysłem może być powiedzenie na przykład: o, cześć, babcia nie żyje. Wiecie, to nawet dziwnie brzmi. To myślę, że intuicyjnie jakby większość osób by czegoś takiego nie powiedziała, chociaż tutaj też jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie często my sami jesteśmy dotknięci tą śmiercią, często sami działamy w jakimś afekcie.
No jest to bardzo nietypowa sytuacja, dlatego myślę, że jeżeli przygotujemy się do niej trochę tak na chłodno, tak jak teraz możemy sobie o tym porozmawiać w takim podcaście, dołączyć do tego jakieś swoje własne przemyślenia, myślę, że daje nam to szansę też na po prostu lepszą, spokojniejszą reakcję już w czasie akcji. Więc myślę, że intuicyjnie no, większość osób z nas jednak by coś tam wstawiła pomiędzy cześć a babcia nie żyje. I czymś takim, co my intuicyjnie czujemy, że powinno tam być, jest to nazywane strzałem ostrzegawczym. To jest właśnie strzał ostrzegawczy, coś, co powinno się znaleźć między przywitaniem, zaczęciem rozmowy, a, a przekazaniem tej informacji już stricte o czyjejś śmierci. Strzał ostrzegawczy to jest takie zdanie, które przygotowuje niejako na złą wiadomość. To może być na przykład: mam bardzo złą wiadomość, muszę powiedzieć ci o czymś bardzo przykrym. Czy, wiecie, strzałem ostrzegawczym może być już nawet samo to, że poprosimy kogoś gdzieś, żebyśmy porozmawiali na osobności. To już czasami tak wyobraźcie sobie, jak ktoś do was przychodzi i mówi już takim tonem, sam ton już może być w ogóle takim strzałem ostrzegawczym. Ktoś z poważną miną, poważnym tonem mówi do nas: hej, chciałbym z tobą porozmawiać na osobności, wyjdźmy proszę. To już jest wystarczający strzał ostrzegawczy. To jest, czujecie już to napięcie w waszym ciele, nie? Że już, już przygotowujecie się na to, że okej, ta informacja może być szokująca, coś zaraz się złego wydarzy, tak? I to jest bardzo ważne dla osoby, która zaraz ma otrzymać ten docelowy strzał, już nie ostrzegawczy, bo może rzeczywiście trochę się nastawić, nawet to, że może stonować w jakiś sposób swoją reakcję, że może zareagować w sposób, którego potem nie będzie się jakoś wstydzić. Czasami takim strzałem ostrzegawczym może być też już samo otoczenie, w którym się znaleźliśmy. Wiecie, to dużo też zależy od kontekstu. Ja tutaj mówiąc o tym, gdzieś mam w głowie cały czas taką dość typową sytuację, że gdzie jedna osoba towarzyszy na przykład tej babci gdzieś tam w domu czy w szpitalu i dzwoni do dalszych kuzynów, żeby poinformować o śmierci babci. Ale to są, często są tak różne konteksty. Wyobrażam sobie na przykład sytuację, gdzie dwie osoby spotykają się w szpitalu, bo powiedzmy ciocia miała wypadek i jedna osoba dociera tam wcześniej, druga później, więc spotykają się jakby z tym strzałem ostrzegawczym jest już jakby sam kontekst, w którym się spotykają.
No bo nie jest to sytuacja, w której się znajdujemy na co dzień, no chyba że przebywamy oczywiście w tym szpitalu częściej, bo odwiedzamy tam naszą bliską osobę od kilku tygodni, no to wtedy jednak mimo tego otoczenia szpitala wypadałoby jeszcze dodać jakiś strzał ostrzegawczy, jeżeli stan naszego bliskiego się pogorszył. Na przykład dostałem dzisiaj złe informacje od lekarza. Chociaż tak jak też już wspomniałam, czasami zupełnie wystarczającym strzałem jest już sama nasza postawa ciała, smutna mina, ton głosu. To już czasami po prostu wchodzimy na ten korytarz szpitalny i po osobie, która dostała wcześniej informację, już widzimy, że te informacje nie były dobre, nie? Już widzimy, że coś się stało. Mogę jeszcze dodać, że warto też zorientować się, czy ktoś w ogóle wie, jaka była sytuacja, bo może zdarzyć się, że dzwonimy do dalekiej kuzynki, że babcia Hela nie żyje, a kuzynka nawet nie wie, że babcia chorowała. Czyli ten strzał ostrzegawczy Będzie też tutaj takim wprowadzeniem do sytuacji. Pamiętasz, nie wiem, czy wiesz, że babcia Hela chorowała i niestety już nie choruje. No, dobra, to, to może słabo brzmi, ale no wiecie, o co chodzi. Można powiedzieć na przykład, wiesz, mam bardzo złą wiadomość, babcia Hela była od kilku tygodni w szpitalu i dzisiaj dostaliśmy wiadomość, że zmarła. Żeby chociaż jakoś ramowo nakreślić sytuację, czy wujek jechał nad morze i niestety był wypadek, wujek jest w szpitalu. Takie nakreślenie kontekstu też trochę pomaga w ogóle osobie osadzić się w tej sytuacji, tej osobie, która otrzymuje informację.
Ważne jest też to, że strzał to jest strzał i on ma być krótki. To jest strzał, a nie wiercenie dziury nożem. Na przykład zdarzyła mi się kilka lat temu taka sytuacja, gdzie mój znajomy przekazywał mi informację o śmierci taty naszego wspólnego kolegi. I to, to akurat nie była taka informacja, która mnie jakoś bardzo mocno dotknęła osobiście, ze względu na tego kolegę oczywiście, no było mi przykro, natomiast ja tego ojca jakoś dobrze nie znałam, to nie była dla mnie taka bardzo bolesna, osobista strata. Natomiast sposób przekazywania tej informacji zapamiętałam bardzo dobrze, bo kolega akurat pisał mi wiadomości przez Messenger i napisał mi, wiesz co, mam bardzo złą wiadomość od Jacka. I, i wiecie, fajnie, był strzał ostrzegawczy, tylko że po tym strzale nie nastąpiła ta informacja stricte, która miała nastąpić, zmarł jego ojciec. Tylko była jeszcze długa, długa historia w kilku wiadomościach, wiecie, jak na Messengerze się wyświetlają te kropeczki, że ktoś coś pisze. No to kilka takich <laughs> wiadomości, kilka minut wpatrywania się w te kropeczki i wiadomości w stylu dowiedziałem się właśnie od jego siostry. Spotkałem ją, kiedy szedłem gdzieś tam, zadzwoniła do mnie i powiedziała, i dopiero w którejś tam kolejnej wiadomości po takim długim, <laughs> długim wstępie nastąpiło, że jego ojciec nie żyje. Ja myślę, że to gdzieś też nie zakładam złych intencji tego kolegi, absolutnie. To jest, wiecie, myślę, że też nawet dobre miał intencje, być może że celowo, albo nie pomyślał, a może, może celowo to robił, żeby troszeczkę złagodzić ten szok, czy taką bolesną informację. Natomiast no, przyniosło to nieco odwrotny skutek, bo pamiętam jakby dużo tego napięcia, gdzie miałam tylko wiadomość, okej, jakaś zła informacja od tego Jacka, co się teraz wydarzyło, czy on miał jakiś wypadek. Wiecie, już mnóstwo myśli w głowie, już ja sobie zdążyłam nakręcić tych scenariuszy, więc warto tego oszczędzić drugiej osobie. Wydarzyło się coś złego, okej, ale oszczędźmy już tego napięcia, które jest spowodowane kręceniem sobie dodatkowych scenariuszy i wymyślaniem, co jeszcze złego mogło się stać. Więc krótki strzał i zaraz po nim wiadomość, najbardziej wprost jak się da. Babcia zmarła dziś rano, ciocia Hania miała wypadek, jest w szpitalu. Bo wiecie, ten sposób przekazywania informacji nie musi dotyczyć tylko śmierci. To jest też ogólnie w jakichś trudnych sytuacjach diagnozy przewlekłej choroby, jakiejś śmiertelnej choroby, w najróżniejszych trudnych sytuacjach, czy nawet, czy nawet, że ktoś się rozwodzi, to, to są wszystko takie informacje, które szokują. No dzisiaj akurat skupię się na tym kontekście śmierci, ale tak, żebyśmy to też mieli powiedziane, że może to też dotyczyć wielu różnych sytuacji.
I powiedzmy, że jest to sytuacja, że ktoś zmarł. Więc mówimy, babcia zmarła dziś rano i teraz jeśli zmarła, to zmarła. A nie zasnęła snem wiecznym, poszła do aniołków, wyruszyła w ostatnią drogę. To są takie poetyckie sformułowania, które w niektórych sytuacjach mogą być nawet bardzo dobre, pomocne i wspierające, ale one są dobre na inne momenty, a tutaj mogą utrudnić odbiorcy zrozumienie sytuacji. I tutaj pamiętam na przykład taką starszą panią, której pielęgniarka przekazała informację o śmierci jej męża w słowach, że pan Zbyszek odszedł. I ta starsza kobieta zrozumiała, że gdzieś poszedł, jakby, że poszedł do innego pokoju, była zaskoczona tym, bo, bo mąż był już w takim stanie terminalnym, już od jakiegoś czasu leżący, umierający i nagle poszedł gdzieś, co się wydarzyło, jakby kon-, skonfundowanie. Także takie poetyckie sformułowania no, mogą przyczynić się do wystąpienia różnych niezręcznych sytuacji i też myślę, że ważne jest zrozumienie, że one same w sobie nie pogorszą tej sytuacji. To, że, to znaczy to, że powiemy wprost, że ktoś umarł, nie spowoduje, że to będzie gorsza sytuacja, że on umarł bardziej niż jeżeli powiemy to w jakiś delikatny, eufemistyczny sposób, taki poetycki, zawoalowany, to sytuacja bazowa jest niezmienna, to nikogo nie ożywi, że powiemy, że on zasnął. Pewnym takim wyjątkiem tutaj są dzieci i tutaj może kiedyś jeszcze w ogóle przydałby się osobny odcinek na ten temat, jak rozmawiać z dziećmi o chorobie, o umieraniu, bo tu jednak musimy dostosować ten komunikat do umiejętności poznawczych dziecka, do, do jego możliwości intelektualnych, wesprzeć przy okazji dziecko emocjonalnie. Także to jest trochę większy temat i mam nadzieję, że kiedyś mi się to uda, może jeszcze porozmawiać nawet z, z jakimś gościem, zaprosić kogoś, kto się zna na tym trochę lepiej niż ja. W każdym razie padł nasz strzał. I co dalej robić po tym strzale? Powiedzieliśmy ostrzeżenie, powiedzieliśmy informację najbardziej wprost, jak się dało. Co dalej? Nic. To znaczy nie ma już tutaj dalej jakiegoś scenariusza, złotej rady, algorytmu, schematu, za którym trzeba podążać. Jedyne, za czym trzeba podążać, to jest ta osoba. I tutaj trzeba po prostu być, słuchać, patrzeć, reagować. Pozwolić na różne reakcje, przyjąć je.
I tutaj przypomina mi się fajne powiedzenie księdza Kaczkowskiego, że krwotok należy tamować, a łzy niech popłyną. To jest też dość istotne, żebyśmy się nie wystraszyli może tej reakcji płaczu, żebyśmy nie próbowali, tak jak czasami do dzieci się to zdarza, że mówimy nie płacz, nic się nie stało. No jak się nie stało? No stało się, właśnie zupełnie się stało coś ważnego i ten płacz jest tutaj naturalną reakcją. On nikomu nie zrobi krzywdy, nie bójmy się tego płaczu. To, co możemy zrobić, to na przykład podać chusteczki.
Być może, być może na przykład będzie chwila ciszy, być może będzie płacz, być może coś jeszcze może wydarzyć, może być też lawina pytań, to też jest często, ale jak to?
No tak to. Nie, nie odpowiadamy no tak to. Możemy wtedy stopniowo poszerzać te informacje. To jest też w ogóle dobrze wiedzieć o tym, że idąc przekazać taką informację, jeżeli oczywiście okoliczności na to pozwolą, możemy się już troszkę przygotować zawczasu i zebrać jakieś informacje o tym właśnie, gdzie to się wydarzyło, kiedy, czy ktoś przy nim był, czy cierpiał. No oczywiście mogą padać kolejne pytania, czy ten umierający coś powiedział, jeszcze jakieś ostatnie słowa, czy, czy to było w domu, czy w szpitalu, czy ktoś przy nim był, co z pogrzebem i tak dalej. Jeżeli mamy takie informacje, no to po prostu podążamy za tą osobą i odpowiadamy na jej pytania. Naszą rolą, to chyba najbardziej chcę podkreślić, że naszą rolą nie jest to, żeby być jakimś buforem, zmniejszać ciężar tej informacji ponad to, że mamy wpływ, w jaki sposób przekażemy, to nie mamy wpływu na to, żeby zmniejszyć ciężar tej, ciężar tej informacji, żeby to było jakieś przyjemniejsze w odbiorze. I, i nie jest to naszą rolą doprowadzić właśnie to, o czym już mówiłam na samym początku odcinka, nie jest naszą rolą doprowadzenie do tego, żeby ktoś na wieść o śmierci babci się uśmiechnął, tak? Bo, bo tak to pięknie rozegramy.
Można też zaproponować swoją pomoc, swoje towarzystwo, jakieś zrobienie herbaty, pomoc w formalnościach. Na razie oczywiście w takich formalnościach bardziej dotyczących może organizacji pogrzebu niż sprzątania mieszkania czy podziału spadku. Na to jeszcze przyjdzie czas, bo tutaj też jest to takie dla mnie dość istotne, że często się zdarza, że w tych pierwszych dniach, czasem tygodniach po śmierci bliskiej osoby jest w społeczeństwie taka świadomość, że warto się zapytać, jak się czujesz, przynajmniej warto jakoś się o tą osobę zatroszczyć, towarzyszyć jej, może gdzieś zaprosić na spacer. I często to zainteresowanie niestety po kilku tygodniach żałoby ono spada. I chcę podkreślić, że dość istotne jest to, jeżeli jesteśmy w stanie, żeby towarzyszyć też dłużej, nie tylko w tych pierwszych chwilach świeżej żałoby, ale także, a może zwłaszcza po kilku tygodniach, nawet miesiącach, bo często jest to właśnie ten okres, kiedy osoby będące w żałobie wpadają w depresję, bo kończy się gdzieś to zainteresowanie, zaczyna się już właściwe życie z tą stratą, życie po stracie. Jest to zupełnie nowa sytuacja, którą trzeba oswoić i często na tyle trudne jest to oswajanie, że właśnie osoby, które tej straty doświadczyły, są, są bardzo podatne na depresję, nie tylko w tym pierwszym momencie, ale zwłaszcza po kilku miesiącach od doświadczenia straty. Dlatego tym bardziej warto właśnie i w tych pierwszych chwilach, ale i w kolejnych tygodniach i miesiącach zapewniać o chęci pomocy, towarzyszenia, wysłuchania. I to tyle, albo aż tyle, bo towarzyszenie, po prostu bycie jest jednym z najtrudniejszych zadań i o tym też opowiem w jednym z kolejnych odcinków. Co bardzo odradzam w tym kontekście przekazywania informacji o śmierci, to próby pocieszania takiego natychmiastowego. Mówienie jakichś dobrych słów, no wiesz, co prawda dziadek zmarł, ale Cokolwiek to powiecie, ale to tego dziadka już nie ożywi. Więc tak naprawdę trudnością w przekazywaniu tych informacji o śmierci dla mnie przynajmniej nie jest samo to, sama ta konstrukcja, przez którą tutaj starałam się Was przeprowadzić. Beret, cicho. Dużo trudniejsze jest dla mnie bycie, bycie w tej bezradności, bycie w tym, że jakkolwiek pięknych słów byśmy nie użyli, to sytuacja jest słaba, po prostu słaba, a czasem beznadziejna i zostaje tylko i aż bycie i towarzyszenie. I to jest najtrudniejsze i najpiękniejsze zadanie, jakie możemy dostać. Jeśli interesuje Was ten temat i inne tematy związane z chorowaniem, czy właśnie z odchodzeniem, to zachęcam do wysłuchania pozostałych odcinków, zasubskrybowania też tego podcastu na tych platformach, na których go słuchacie. Jeśli macie możliwość, będę również bardzo wdzięczna za łapki w górę oraz udostępnianie tego podcastu w Waszych mediach społecznościowych. Pomoże mi to dotrzeć do innych osób, dla których być może ten podcast okaże się wartościowy, także zachęcam Was też do podsyłania tego podcastu osobom, o których sądzicie, że może w ich życiu wnieść jakieś dobro. Jeśli macie ochotę podzielić się Waszymi przemyśleniami, to zachęcam też do zostawienia komentarza pod dedykowanym postem na Instagramie lub możecie napisać do mnie maila na adres, który jest podany w opisie tego odcinka, podobnie jak wszystkie inne linki, o których wspominałam.
To jest dość chaotyczne, ale mam nadzieję, w jakiś sposób było to merytoryczne i pomocne, przede wszystkim pomocne i zostawiające słuchaczy, odbiorców, czyli Was w jakimś poczuciu wsparcia, dostania czegoś wartościowego. Mam nadzieję, że tak było. Dobra, dajcie znać, czy tak było. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach.